Hejka widzowie, dzisiaj będziemy otwierać y, paczkę od mojej koleżanki. Tak. Ja widzę, jakie są rzeczy. Ym, czemu nie ma naklejek? Ym, dobra, więc otwieramy. Sobie. Siup, siup, siup. O kurde, może znak squishy czy nie? Co? Ej, ja mam to w sklepiku, to są chyba takie... Takie arbuzowe cukiereczki. Ja mam już jednego takiego, poczekajcie, pokażę wam. To będę miała dwa. <laughs> Dobra, super. Na razie tutaj dam. Dalej mamy takie coś, ale czuć, że inna wata. Bo patrzcie, jest bardziej takie, a to jest taka jak W W to jest, jakby napełnione powietrzem. Dobra. My, e, to Squid Game. Ej, ale ładne. Patrzcie. Dobra. Em, dalej mamy. Kurde, kamerka mi odpadła. Znaczy, opadła, bo nie ja gadam. Patrzcie. Mega fajna. Poczekajcie, sobie schowam tylko do mojej komody te squishy. Mega mi się podobają te. Ym, dalej. O my, patrzcie na ten noc algo. Czy, tak? I da się go wyjąć? Ej, niebieskie. Specjalny to jest bryloczek. I fajne właśnie, bo ja takiego potrzebowałam. Czekajcie. Kurczaczki. Dobra, dalej. Ona mi to dała. Ej, nie szkoda ci było. Taki tylko dzień, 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 taki ładny. Sprawdźmy, czy pisze. Czekajcie. Pisze. Git, więc sobie dam do moich długopisów. Yy, dalej mam ołóweczek nie nastrukanym. Dobra, to dam sobie tutaj z takiego, tutaj mam takie, właśnie takie muffinkowe. Ostatni mamy taki notes. Patrz. Czemu? Co? Co to się stało? Nie wiem, dobra, taki. Ale ładny jest. Dziękuję ci bardzo za tą paczuchę. Na razie sobie ją zamknę. No. No dobra, to więc sobie schowam tutaj, mam takie cik. Sobie schowam pod spód. Tam to sik. Squid Game'a. Squid Game'a. No. Ale wygrywa i tak.
Szkoda, że nie ma. Patrzcie, to jest mi się normalnie. Bardzo fajne. Patrzcie, ja ci- wam pokażę moje W W. Czekajcie, bo tu mam. O, patrzcie, to mam szybkiego squisha. O, tu jest W W. On ma sobie woreczki, patrzcie. Ale nie jest taki fluffy. <laughs> Fluffy. Co ja gadam, dobra. Więc to by było na tyle. Subskrybujcie ten kanał, więc bye!